Cześć kochani! Dzień dobry! Dzień dobry, witam w pierwszym oficjalnym vlogu z ryb. Jest dzisiaj wtorek, 13 maj. 13 maj, godzina 6:56. Jadę na ryby! Jadę kurwa na ryby z moim przyjacielem. I wiecie co? I właśnie to, jadę na ryby. Piękna pogoda. Wędkowanie odda, mam nadzieję, że odda. Jak nie, to chuj no. To chuj jak nie odda. Także widzimy się na łowisku. Bye! Już jestem praktycznie pod samym łowiskiem. Będę teraz wjeżdżać na łowisko. No jak widać, to już dojechałam, ale są za mną ludzie i się trochę wstydzę gadać, więc no niestety będzie mniej pogadankowy póki co. Ale idę się rozkładać. Piękna pogoda. Pozdrawiam. Dopiero się rozłożyłam. Zajęło mi to ponad godzinę. Jestem po prostu w szoku, że tak długo, bo nigdy mi tyle to nie zajmowało. A z racji, że mam nowy sygnalizator i nowe podpórki, to się bawiłam trochę z tymi podpórkami, w ogóle z ułożeniem całego stanowiska mojego. Ważne, że już rozłożone, że już się rozłożyłam. I teraz czekamy, nie? Teraz czekamy i zobaczymy, co to będzie. No i jedno mówię na słodką kukurydzę, a drugi na ser wątróbkę. Więc zobaczymy. Też nowy pelet i zobaczymy. Szybki pokaz stanowiska. Mamy wędeczki. Jedna idzie na prawo, druga idzie na lewo, jak widać. Tutaj mam śniadanie, tutaj mamy kołyskę i tutaj mamy mój mini burdel, ale taki burdel satysfakcjonujący, więc no, jak to będzie współgrać. Mamy pierwszą rybę. Szybki karpik i co wam powiem? Że no, myślałam, że coś większego, bo się tak rzucał, jak coś by było większego. Musiałam poprosić o pomoc, bo mi na drugą wędkę wzięła. Ale niestety się spięła na drugiej. 5:38, 39. Jest w chuj gorąco. Ja zmieniłam sobie koszulkę, bo mi w tamtej było niewygodnie. No i czekam dalej, nie? Cały czas. Mamy drugą rybę.